Bardzo serdecznie. Wyszykowałem się dzisiaj, spaceruję po Zakopanem w kapeluszu. Właśnie w tym kapeluszu, który mam na sobie. I tak y, oczywiście sobie dumnie chodzę po tym Zakopanem i naprawdę to przyciąga niesłychany, y, prawda, ludzki wzrok. Ludzie stają naprzeciwko, patrzą się, co to za facet w ogóle w kapeluszu idzie. To jest takie staromodne nakrycie głowy, którego się już dzisiaj nie spotyka. Ale e, co chciałem dzisiaj powiedzieć, bo właśnie przeszła kolejna, drodzy Państwo, zakonnica. Tutaj jest naprawdę wiele tych zakonnic. W zasadzie tak się zastanawiałem, żeby wyliczyć jakiś procent tego, no co chyba pięćdziesiąta osoba przechodząca przez Krupówki to jest zakonnica. To jest zakonnica, a dzisiaj, y, jako że ta majówka już minęła, y, nie ma takiego natłoku w ogóle w Zakopanem. Nawet bardzo mało ludzi jest, muszę powiedzieć. I, ale tych zakonnic tam jest naprawdę w tym Zakopanem bardzo dużo. Y, a w związku z tym należałoby teraz nawiązać do tego, co Witkacy w ogóle mówił o zakonnicach. Pamiętacie Państwo, taka sta- stara sztuka w zasadzie Witkacego, Wariat i zakonnica. Ona kiedyś w latach siedemdziesiątych jeszcze w polskiej telewizji ona została, to, to, ten, ten został nakręcony teatr telewizji. Można sobie go dzisiaj jeszcze nawet na YouTube zobaczyć. Te, ta obsesja Witkacego na punkcie zakonnic. Otóż Witkacy twierdził, że yy, i w pewnym sensie to też rzutowało na moje stanowisko w tej sprawie, że yy, zakonnica to chowa się za tym habitem swoim, ucieka tam w te, yy, prawda, ciemne mury tego klasztoru, boi się w pewnym sensie nawet także mężczyzn. Rola zakonnicy w kościele katolickim to jest rola taka, powiedzielibyśmy, utylitarna. Utylitarna, dlatego że ta zakonnica jest tam uprzedmiotowiona. Kościół katolicki od dawien dawna traktował kobiety z tą, nazwijmy to taką swoistą niższością, więc u Witkacego ten, ten temat tej zakonnicy przewija się przez cały czas i ja ilekroć w Zakopanem jestem i widzę te zakonnice, a widzę ich naprawdę <laughs> tutaj dość dużo, to ta zakonnica zawsze, zawsze jest skorelowana z tymi, prawda, z tą obsesją Witkacego. Ale to była obsesja autentyczna.
Ale Witkacy był pod, w swoim czasie, czyli te, w tej chwili, no blisko sto lat temu, on był, drodzy Państwo, pod znacznym wpływem Freuda. To Freud miał tak naprawdę całkowity, powiedzielibyśmy, taki wpływ na y, sylwetkę intelektualną i po części także patologiczną Witkacego, bo y, Freud usprawiedliwił tak naprawdę wszystko, co Witkacy robił w swoim życiu. Freud powiedział zresztą, że miłość jest narzędziem libido. A miłość wcale nie jest narzędziem libido. Miłość nie może być narzędziem libido. W zasadzie człowiek, człowieczeństwo powstaje poza tym, tym wszystkim, co sfera biologiczna miałaby odciskać, jakie piętno miałaby odciskać na tym właśnie, e, na tym ludzkim zwierzęciu. Więc Witkacy poniósł katastrofę i tutaj skandali, których on wywołał w Zakopanem, no to jest co niemiara. Także ten Freud, Witkacy, Zakopane. No i drodzy Państwo, idę sobie, zanim tutaj usiadłem, gdzieś w jakimś lokalu, piję sobie jakiś tam napój i widzę zakonnicę, bo zakonnice tutaj bardzo często także chodzą po górach. No i patrzę, zakonnica w tej swojej sutannie yy, i ma takie, yy, ja po górach też oczywiście chodzę yy, dość dużo i widzę, że ma takie drogie, naprawdę markowe buty. Przyjrzałem się, nawet tak z ukrycia zrobiłem zdjęcie i poszedłem do takiego pierwszego sklepu tutaj, bo tych sklepów takich z górską odzieżą, z obuwiem bardzo drogim, markowym, bo to są drogie buty, to jest dość dużo. I słuchajcie, te buty kosztowały blisko tysiąc złotych, to mnie by nie było stać w ogóle na to, żeby sobie, żeby sobie takie buty yy, kupić. A tutaj ta zakonnica w tym Zakopanem. A co jeszcze, drodzy Państwo? Cała masa tutaj trunków jest sprzedawanych, tych góralskich, takich nalewek, tych, tych wódek, takich y, śliwowic i tak dalej. Ja sobie jakiś czas temu, ja sobie jakiś czas temu yy, obejrzałem taki film w ogóle, jakiś facet taki, który wódki produkuje, gdzieś tam ma jakąś fabrykę w Polsce tej wódki i on mówi, czytajcie, co tam pisze w ogóle na tej wódce, na tej, na, czy tam, na tej nalewce, którą kupujecie. Yy, bo mówi, że jak nie ma informacji o tym, co to jest za wódka, prawda, z czego jest zrobiona, tam, nie wiem, z ziemniaków na przykład, czy z żyta, no kiedyś była żytnia wódka, to wiadomo, że była z żyta. Natomiast jak nie ma informacji, to ta wódka jest zrobiona ze ścieków. To jest taki techniczny alkohol gdzieś tam yy, kupowany. No na przykład, to bym powiedział, facet mówił, że to ze starych dżemów takich sfermentowanych, z jakichś obierków, ziemniaków jest robione.
I to są takie parówki po prostu, takie toksyczne parówki. Tutaj taka nalewka półlitrowa to potrafi kosztować i stówę w Zakopanem. Ja się pytam tego człowieka w tym sklepie. Mówię, z czego ta wódka jest zrobiona? Facet nie wiedział nawet, o czym ja mówię, nie wiedział, o czym, do, do czego ja zmierzam. No wódka to jest wódka, no a mimo wszystko yy, okazuje się, przynajmniej z tego, co mówił ten człowiek, który te wódki produkuje, że sprzedaje nam się także syf po prostu w postaci jakiejś tam podróbki tego alkoholu. No, to by było tak. Tutaj przy okazji tych zakonnic to warto byłoby także wspomnieć kwestię tego traktowania tych kobiet przez Kościół katolicki. No i pamiętacie Państwo te, te słynne y, filmy z tym Tomem Hanksem na podstawie tych powieści Dana Browna, Anioły i demony, i tam się okazuje, że to w rzeczywistości ta kobieta jest, y, prawda, symbolem tego kościoła. To też <laughs> warto byłoby tutaj y, wspomnieć. To takie chwilowe y, refleksje y, oczywiście z Zakopanego, którymi się z Państwem dzielę. Zaraz idę na y, obiad. Y, Podobno jest tutaj jakaś y, taka taniutka knajpka. Muszę się przekonać, czy tak rzeczywiście jest, czy w Zakopanem też można zjeść coś po prostu y, tanio, ale o tym Państwa będę informował już niedługo. No a tutaj zamówiłem sobie, bo już dzisiaj spaceruję od w zasadzie samego rana, od ósmej rana chodzę i byłem trochę tam pod reglami, pochodzić przy tych górach i no i po Zakopanem też. No i stwierdziłem, że trochę oczywiście się ochłodzę piwkiem. No i mówię, polskie piwo bym chciał, prawda, zamówić w knajpie. A ta pani mówi do mnie, proszę pana, ja nie wiem, co się dzieje, ale nie ma polskiego piwa. Ja bym się musiał temu przyjrzeć po prostu, czy albo do kogo już należą tak naprawdę te polskie browary, bo kupiłem czeski browar jakiś, to nie będę mówił marki, za tam osiemnaście złotych, ale to czeskie piwo to mi jakoś nie smakuje. Te polskie piwa wydają mi się być lepsze. Zatem, drodzy Państwo, z mojej strony to na obecną chwilę byłoby tyle. Pozdrawiam serdecznie i miłej soboty życzę z Zakopanego. Król Pustkowia w kapeluszu na Krupówkach. Jedyny byłem dzisiaj w kapeluszu, bo nawet górale, górala często w takim góralskim kapeluszu można tutaj spotkać, chyba że ci woźnice, którzy tam wożą tych, tych ludzi, ale o, i oni już nawet rzadko ich w tych kapeluszach można zobaczyć. Zatem do następnego filmu.